Tak, finalnie jest ten dzień, gdzie w końcu nie ma szkoły. Wow, jestem nieukiem. Wow. Nie, gdzie są wszyscy? Dziewiąta. No nie, jednak na dziesiątą idzie. No. Dobra, ja już jestem. Witam, witamy, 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 witamy. Witamy. O, hello. Władzio, to Władzio, mów coś, nie wiem. No, to dobrze. Więc, ej, kurde, zapomniałem. Nie, nie, oj, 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 dobra, już. Seba, chodź. O, fajnie, fajnie mam. Mowa. To jest szkoła. Gdzie jesteś? W białym tle. Nie rozumiesz, człowieku. A no tak, jestem w białym tle. Co ty chcesz? Coś ci drugie. Niemożliwe. Aha, ja dostałem 4 czwórki. Znaczy nie, 5 czwórek i 4 piątki. To niemożliwe. Nie no, szóstki. Nie ma szkoły, jej, nie ma tego wrednego liścia. Teraz mogę robić filmy non-stop. Yeah.